Skąd znam tyle młodzieżowych słówek? Proste. Po pierwsze, słucham. Słucham tego, co mówi do mnie młodzież. Słucham do, do tego, co mówią do mnie dzieci. Słucham, jak rozmawiają między sobą. Patrzę, w jaki sposób się poruszają, jak gestykulują. I jeżeli czegoś nie rozumiem, przechodzę do punktu drugiego. Sprawdzam. Sprawdzam, co znaczy dane słowo, co znaczy dany gest. Jak również, jeżeli mogę, prześledzę, skąd się wzięło. Bardzo często dzięki temu znam język współczesny, ten slang, te gesty, czasami nawet lepiej niż sama młodzież. No i punkt trzeci. Research. Sprawdzam. Nie siedzę po TikToku całymi dniami czy social mediach, ale co jakiś czas sprawdzam, weryfikuję, jak obecnie, jakich słów się używa, co one oznaczają, jakie są gesty, jaka gestykulacja, co dzisiaj ciekawi młodzież i dzieci, co jest dzisiaj na topie. Jest to bardzo trudne i żmudne, ponieważ to bardzo szybko się zmienia i bardzo łatwo wypaść z rytmu, ale mimo wszystko jest tego warte. Dlaczego? Po pierwsze, bo jest fajne. Po drugie, bo jestem animatorem. Zadaniem animatora jest upilnowanie, by dana grupa, która jest pod twoją opieką, dobrze się bawiła. Nie możesz sprawić, żeby się dobrze bawiła, jeżeli nie wiesz, co daną grupę kręci, co daną grupę bawi. Oczywiście, stare zabawy w nowym wydaniu najlepiej się sprawdzają, ale trzeba wiedzieć, co dzisiaj młodzież i dzieci interesi. No i po drugie, jestem przewodnikiem. Zadaniem przewodnika jest przekazanie informacji, przekazanie jakiejś historii, jakiejś wiedzy, ale to nie musi być zrobione w sposób jakiś nudny, monotonny, nie muszę używać typowo jakiegoś fachowego języka, pięćdziesiąt tysięcy dat. Nie, jak najbardziej można tutaj przełamać barierę językową i używać współczesnego języka wtedy, kiedy można, w ten sposób lepiej docierając do odbiorcy. Dlatego tak, moi drodzy, warto starać się przynajmniej być na czasie, jeżeli chodzi o język i gesty. Czy dorosły facet mówiący jak nowe pokolenie to jest sigma czy cringe, to już zdecydujcie sami. Grunt, że się to sprawdza.